Przypowieść o Samarytaninie, który zna współczucie. To, co go odróżnia od lewity, od kapłana, to fakt, że przechodząc obok człowieka rannego, nieprzytomnego, odczuwa współczucie. To jest serce, korzeń, fundament, z której rodzi się postawa zaangażowania, odpowiedzialności. Widzimy, że miłosierdzie i współczucie staje się praktyką, sposobem życia, konkretnym zaangażowaniem, ubrudzeniem sobie rąk. Lew Tołstoj napisał kiedyś, że jedynym prawdziwym brudem człowieka jest brud tego, który nigdy nie chce sobie ubrudzić rąk brudem innych. Bóg Biblii, objawiony przez Pismo Święte, Bóg Jezusa Chrystusa, Bóg jest Bogiem miłosiernym, który działa, angażuje się wobec Izraela. Już w Księdze Wyjścia, w drugim rozdziale, kiedy objawia się Mojżeszowi, mówi takie znamienne słowa: dosyć napatrzyłem się na udrękę mego ludu w Egipcie. Znam jego uciemiężenie. Bóg decyduje się wejść w historię, bo usłyszał krzyk zniewolonych, katowanych, bitych Izraelitów. Już wtedy Bóg jest Bogiem współczującym. Współczucie jest u korzenia Jego działania. Pięknie to prorok Zachariasz mówi. Takie zdanie pada w jego proroctwie. Kto was dotyka, dotyka źrenicy mego oka. To, co najgłębsze gdzieś tam, źrenica naszego oka. Jesteśmy źrenicą oka samego Boga. A kiedy objawił Bóg swoje imię, jestem, który jestem, to też nie jest jakiś Bóg filozofów, który tak jest, gdzieś daleko i nie interesuje się nami. Jestem tutaj z Tobą, jestem dla konkretnego celu, jestem blisko Ciebie, aby Cię zbawić. Kiedy objawia się Mojżeszowi na jego prośbę, kiedy przechodzi, Mojżesz widzi Boga Jahwe tylko z tyłu, bo nie wolno było zobaczyć Boga i przeżyć, to mówi Bóg takie słowa: Pan, Pan, Bóg miłosierny i współczujący, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność, zachowujący swą łaskę w tysiączne pokolenia, a zsyłający kary za niegodziwość ojców na synów, wnuków, aż do trzeciego, czwartego pokolenia. Ten kontrast. Tysiączne pokolenia, więc przynajmniej 2, 3 tysiące, może więcej. A tu to zagniewanie Boże, choć wiemy, że Bóg się nie gniewa, że to taki antropomorfizm, takie określenie, przeniesienie na Boga naszych uczuć, naszego gniewu, złości. Inaczej nie umiemy wyrazić po prostu tego, że Bóg nas kocha, że Mu zależy na nas.
Więc ta kara to zagniewanie tylko do trzeciego pokolenia. Więc niesamowity kontrast. Miłosierdzie jest nieskończenie większe od jakiejkolwiek kary, niegodziwości. Serce Boga, mówią rabini, jest zamieszkałe przez nadobfitość Bożego miłosierdzia. To Boże miłosierdzie się wylewa. Ile takich tekstów znajdziemy w dzienniczku świętej Faustyny. Przypowieść o miłosiernym Samarytaninie zawiera wezwanie do naszego sumienia. Apeluje do naszego współczucia. Co to jest współczucie? Etymologicznie współodczuwać, cierpieć razem z drugim. Nie zostawić drugiego samego z jego cierpieniem. To, czego uczy nas ta przypowieść, to to, że to współczucie to nie jest tylko sentyment. To nie jest jakieś wzruszenie się na odległość. To dotknięcie mojego wnętrza. Współodczuwam, a więc Twoje cierpienie w jakiś sposób staje się moim cierpieniem. Samarytanin, zauważmy, zmienia swoje plany, zgadza się, żeby mu zaburzono jego porządek. Schodził z Jerozolimy do Jerycha, tam w Jerychu Morze Martwe, depresja 400 metrów poniżej poziomu morza, no, z Jerozolimy jadąc dzisiaj wygodną autostradą, no to ciągle, ciągle w dół, w dół, w dół, w dół. Więc schodził z Jerozolimy do Jerycha. Jak mówi pięknie w encyklice, wspominałem w niedzielę, Dives in Misericordia, bogaty w miłosierdzie. Święty Jan Paweł II, trzy elementy. On widzi, papież, trzy elementy, które szeroko rozwija w tej encyklice. Zatrzymał się, po pierwsze. Zatrzymał się. To jest dzisiaj fundament. My dzisiaj biegamy. Ja widzę to po sobie, jak ciężko, kiedy planuję, już idę gdzieś do kościoła w jakąś sprawę, coś chcę załatwić, ktoś jeszcze przychodzi, jakoś opóźnia, gdzieś muszę się zdążyć na jakąś godzinę i trzeba się zatrzymać. Trzeba się zatrzymać. To jest fundament. Zatrzymać się fizycznie, zatrzymać się tak duchowo, zatrzymać swoją uwagę na problemie, trosce, zranieniu drugiego człowieka, jego pytaniu. Po drugie, wzruszył się, mówi papież Jan Paweł II, wzruszył się, pobudził swoje uczucie. My nie jesteśmy tylko rozumem, ale my nie jesteśmy tylko uczuciami. Jesteśmy rozumem, uczuciami, wolą. Wzruszył się głęboko, mówi Pan Jezus w Ewangelii. Wzruszył się głęboko. No i trzeci element, podszedł, zaczął działać. To nie było tylko sentymentalne uczucie, nie? Taka litość, no stało się coś złego, leż sobie, mam ważniejsze sprawy.
Ojciec brat Luciano Manicardi, którego refleksjami się też posiłkuję przy tym słowie, to zauważa, że w tekście greckim przed zawiezieniem go do gospody, tego zranionego człowieka, Samarytanin wykonuje 7 czynności. Tekst grecki w Polsce, w polskim języku polskim czasem trzeba jeszcze bardziej określić jakiś czasownik. Nie? Więc zatrzymał się, wzruszył, zbliżył, zabandażował, włożył, zabrał, zatroszczył się, dał 2 denary. 7 czynności. Potem następnego dnia, gdyby dokładnie policzyć w oryginalnym tekście, to też jest 7 czynności. Wiemy, że siódemka to liczba doskonała. Nie? 7 sakramentów, 7 darów Ducha Świętego, no, także 7 grzechów głównych. Tradycja Kościoła nam podaje. Ale to pełnia, to pełnia. Zrobił wszystko, co mógł. To nie było coś tam rzucenie na odczepnego, nie? To nie było takie uspokojenie swojego sumienia. Coś tam rzucę, coś tam dam, coś tam powiem. To było zaangażowanie na 100%. Uczony w prawie zapytał, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? I powiedziawszy, że w prawie jest mowa o miłości Boga i bliźniego, Jezus mówi, czyń to, a będziesz żył. A potem w końcu przypowieści Jezus pyta, kto okazał się bliźnim? Oczywiście, on odpowiada, ten, który okazał mu miłosierdzie. Ma czynić podobnie. Współczucie się czyni. To jest pewna praktyka w Kościele, cała działalność Caritas. Minioną niedzielę arcybiskup zachęcał, żebyśmy przeznaczali ci, którzy rozliczają się z fiskusem, ten 1% na rzecz Caritas. Nawet seniorzy, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że mogą wypełnić taki PIT i ze swojej emerytury ten 1%, który tam gdzieś idzie na różne cele ogólnospołeczne, ofiarować konkretnie, właśnie konkretnie na Caritas, na dzieła Caritas. Święty Augustyn, komentując to pytanie uczonego w prawie, kto jest moim bliźnim, mówi, nie pytaj, kto jest moim bliźnim. Do ciebie należy, byś się stał bliźnim tego, kto jest w potrzebie. Dobrześ odpowiedział, mówi uczonemu w prawie Pan Jezus, kiedy zwrócił uwagę, że ten Samarytanin okazał miłosierdzie, okazał się bliźnim poranionego człowieka. Tu w tym tekście greckim oryginalnym pada takie słowo, od którego pochodzi też określenie ortodoksyjny, czyli ortodoksyjnie powiedziałeś, prawowiernie powiedziałeś, dobrze powiedziałeś, czyli zgodnie z wiarą, zgodnie z prawem, zgodnie z miłością. Ale trzeba przejść od tej ortodoksji, od tego dobrześ powiedział, do tego idź i czyń podobnie. Tak jak to ujmował sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki. Światło życie, ruch światło życie. Dwie greckie Dwa greckie słowa pisane w formie krzyża. Fos, zoe. Światło, życie to starochrześcijański symbol, znany już gdzieś tam w katakumbach, który ksiądz Blachnicki zastosował do ruchu Światło Życie. Teoria, która staje się praktyką. Święty Tomasz z Akwinu powiedział, chodzi o to, żeby ręka była w jedności z duchem. No właśnie. W epoce Jezusa to pytanie, kto jest moim bliźnim, to nie było takie sobie tam pytanie. Bo konkretnie dla Izraelity bliźnim był właśnie kapłan, był lewita, był syn Izraela, a Samarytanie, jak pamiętamy scenę z Samarytanką z 4 rozdziału Jana, no to już byli pogardzani. Jakżeż ty, będąc Żydem, mówi ta kobieta do Jezusa nad tą studnią Sychar, jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie o wodę, przecież ty nie możesz używać mojego naczynia, bo zaciągasz nieczystość rytualną. A więc byli pogardzani. Ten, który nie był bliźnim w ujęciu ortodoksyjnych Żydów, stał się bliźnim. No właśnie, ten paradoks tej przypowieści. Ale zwróćmy uwagę, że ten kapłan i lewita to nie jacyś oni, to ktoś tam, powiedzmy, przeszedł obojętnie. To każdy z nas. To te opory, by przerwać swoje czynności właśnie święte, bo oni szli przypuszczalnie do Jerozolimy, do świątyni, spełnić służbę kapłańską, lewicką i musieli po prostu uważać, żeby nie zaciągnąć nieczystości. A ten człowiek nieprzytomny, leżący, już umierający, no to być może to już jest trup, ciało, a więc zwłoki, a więc nie wolno było dotknąć właśnie zmarłego człowieka przed taką świętą czynnością. Ten kapłan i lewita są w nas. To są nasze opory, by wejść odważnie w cierpienie drugiego człowieka, by naśladować tego miłosiernego Samarytanina. Możemy też odczytać tę przypowieść jeszcze w inny sposób, jakby z punktu widzenia tego rannego człowieka. Pierwszy etap. No, idzie załatwiać swoje sprawy, też być może jakieś interesy, no bo jak go napadli, to chyba liczyli na jakiś łup. Potem drugi moment, spotyka go coś nieoczekiwanego, ci zbójcy doprowadzają go do stanu człowieka niemal umierającego. Trzeci moment, widzi, że kapłan, lewita przechodzą i idą dalej. Nie tylko przemoc, cierpienie ze strony zbójców, ale obojętność może bardzo boleć, może być bardzo wielką raną. I wreszcie ten Samarytanin, czwarty moment, który Opieką. Żeby odczuć współczucie, trzeba sprawić, by drugi człowiek wszedł w jakiś sposób w nas. Żeby jego cierpienie było moim. Zabieram Twoje cierpienie z samotności, jestem obok Ciebie. Tu nie mogę się oprzeć takiemu świadectwu osobistemu bycia świadkiem umierania dwóch osób. Siostry Marii Sokołowskiej, wieloletniej przełożonej tutejszego klasztoru sióstr Szarytek, kiedy jej towarzyszyłem, kiedy już była nieprzytomna, kiedy momentami można było porozmawiać. Przychodziłem przez tam kilka dni, już nie wiem, czy tydzień, czy więcej, w tych ostatnich chwilach jej życia. I sprawdza się to, że człowiek czuje się bardziej ubogacony przez to towarzyszenie umierającej osobie. A drugi moment to śmierć świętej pamięci Zofii Kowalow, naszej kancelistki, większość z nas pamięta, najbliższą sobotę, 10. rocznica jej śmierci. I byliśmy w większej grupie z księdzem Piotrem Gojnym, właśnie siostra Maria też wtedy była przy łożu umierającej naszej kancelistki, była sąsiadka pani Zyska, były osoby z rodziny, jej siostra i pani doktor Kopczyńska. Odmawialiśmy różaniec. Przy trzeciej dziesiątce, pamiętam dokładnie, bo to była niedziela, 20 marca, pani Zosia otworzyła oczy, powiodła po nas, taka uspokojona, nie? Myśmy wszyscy płakali, a ona była spokojna. No, ja zresztą gdzieś to tam w internecie, w tej stronie chyba jeszcze są te moje wspomnienia, świadectwa. Dla mnie był to absolutny szok, prawda? Ona spokojna, pogodna, od 3 dni już nie mogła nie tylko jeść, ale w ogóle pić nawet nie. I ciągle, codziennie powtarzała, jak odzyskiwała przytomność, jak to dobrze, że tu jestem, nie? Jak to fajnie, że jest w swoim mieszkaniu, bo przedtem była w szpitalu, lekarze już nie mogli nic zrobić. No właśnie to jest to, co możemy dać drugiemu człowiekowi, także może czasem umierającemu, choć to w czasach pandemii takie jest zdehumanizowane wszystko, prawda, że nie możemy nawet odwiedzić tych chorych na tych oddziałach covidowych. Że towarzyszyć, kiedy medycyna już jest bezradna, kiedy już nic nie można zrobić, to być z drugim człowiekiem. Święty Augustyn napisał: nie wiem, jak to się dzieje, że jeśli jeden członek cierpi, to jego ból staje się lżejszy. Jeśli inne członki cierpią razem z nim, a to złagodzenie bólu nie rodzi się z podziału tych samych cierpień, ale z pocieszenia, jakie znajduje się w obecności innych. Czasem już nic nie możemy zrobić, tylko być, tylko chwycić za rękę. Pamiętam mojego przyjaciela Jacka, jak opowiadał, dawał świadectwo, jak towarzyszył umierającej matce i jakie to było ważne, że ją trzymał za rękę po prostu w chwili śmierci. To jest też wielki dar dla tych, którzy towarzyszą, większy, czy bardziej może ubogaceni niż ci umierający.
Nie zadawaj sobie pytania, kto jest moim bliźnim. Jest to ten człowiek, który staje na twojej drodze. I ostatnia myśl do chwili refleksji może. Pomyślmy, że tym poranionym, nieprzytomnym człowiekiem jest Jezus Chrystus, przybity do krzyża, który już nic nie mógł zrobić. Nawet otrzeć sobie rękami krwi i potu ze swego czoła. Chrystus przybity do krzyża, który woła do naszego serca.